No, witajcie, mamy dzisiaj co środę, około 7 rano. Tutaj zaczynamy naszą zabawę z Tico. Pierwsze co to wiadomo, trzeba zdjąć klemę z akumulatora. Tutaj o, widzicie gwózdek. Dobra, akumulator załatwiony. Nie uszkodzi to tego nafaszerowanego elektroniką auta. No i co? Włączamy jakiś bieg. Tutaj sobie stawiamy jak zwykle jakieś kołki albo kliny pod koła, żeby nam się to auto <coughs> no, nie stoczyło. No i co? Przechodzimy do zabawy. Tutaj widzicie, mamy tutaj taki o 30-centymetrowy powiedzmy kawałek progu trzeba wymienić, bo jest zgnity. Ja tu już sobie wstępnie przygotowałem wszystko, a jak? O, mamy tutaj taki fajny kawałek wygiętej blaszki, to jest Ducato. Tutaj tam mam swoją prymitywną giętareczkę, ale daję radę. Tak mniej więcej, o, mniej więcej by nam to pasowało. Ten felc tutaj jest troszeczkę dłuższy. Później jak sobie to już będzie tak na gotowo, to sobie to ładnie przytniemy do równego. Tutaj w Daewoo Tico progi są, widzicie, bezpośrednio zgrzane tutaj do tej belki. Nie wiem, jak tam fachowo nazwać, ale no wiecie, o co chodzi. No ja to teraz tutaj mam tą blaszkę. Ładnie ją sobie odrysuję. I tutaj wytniemy to wszystko. Trzeba będzie wyciąć ten zgnity fragment. Tutaj oczywiście więcej sobie uciąłem, bo już podejrzewam, że <clears throat> tutaj mamy zdrowo, ale coś czuję, że ta rdza od spodu sięga na pewno parę centymetrów wyżej. Dlatego, żeby się już potem nie bawić, nie mieć trudności ze spawaniem tego dziadostwa, to od razu sobie lepiej więcej uciąć. <clears throat> Zawsze jest większa szansa, że będzie lepsza, grubsza blacha. No dobra, ja to teraz sobie poodznaczam rysikiem. Oczywiście tutaj na górze będziemy dawać felt, więc sobie centymetr blacha, centymetr będzie takiej zakładki. Zresztą ci, co oglądają, to wiedzą, o co chodzi, a ci, co nie, no to zaraz tutaj pokażę. Tylko najpierw sobie już wytnę tą zgniliznę i zobaczymy, co tam się dzieje pod spodem.
No i dobra, ja to zrobię i widzimy się po przerwie. No, powoli tutaj nasz próg został wycięty. Ten fragmencik teraz tutaj usuwam tą dolną część. Tutaj są zgrzewy. No ja te zgrzewy powoli sobie tutaj jeden po drugim tak powiedzmy wyrywam, szlifuję. A tak, żeby tutaj była oryginalna ta blacha. Tutaj widzicie, niestety mamy, już jest przeżarta dziura. I powiem szczerze, nie wiem za bardzo, co z tym zrobić. Chyba wezmę to po prostu tam, gdzie dojdę, doczyszczę, zaepoksyduję. A tutaj z drugiej strony widzicie jest dywanik i tutaj wlejemy trochę tej masy na wosk, żeby po prostu w razie czego jakby jakaś była tutaj woda, to żeby tutaj nic się nie stało. No to żeby to spawać dalej, no to musiałbym rozbebeszać praktycznie całe tutaj te dywaniki tam od spodu. Może przyświecę. Tam już o, widać, to żółte to już jest ta wygłuszająca wełna, czy tam mata, gąbka, jak zwał, tak zwał. No, także no niestety tutaj nie ma. To jest bardzo budżetowa naprawa, więc tutaj też za bardzo nie mogę się wczuwać w to. No ale nic, zrobimy tutaj. Co możemy zrobić, to zrobimy. No, także co, zostało mi tylko usunięcie tego dziadostwa. Tutaj jeszcze mam parę zgrzewów. Rozszlifujemy to i będziemy się powoli przygotowywać do wspawywania tej naszej ładnej łatki. No dobra, ja to teraz tutaj jeszcze dokończę. Ja to dokończę, no i widzimy się po przerwie tradycyjnie. No, teraz użyjemy naszej felcareczki i zrobimy tutaj felt. Ale ta blacha jest cienka, matko moja droga. Można wyginać gołymi rękami. No. Teraz trzeba delikatnie zagiąć. No.
No i mamy troszeczkę, o. I mamy tutaj nasz felt. I teraz jak będziemy sobie spawać, o, to tutaj będzie na rogach, na tych krótszych krawędziach będzie spawane do czoła, a bok tutaj o. Jeszcze zobaczymy, będę może musiał troszeczkę tą blaszkę moją przyciąć, a bok tutaj będzie felc, blacha na blachę i tutaj będzie zespawane. No. I to byśmy już mieli gotowe. Ja teraz rozrobię epoksyd i tutaj tą gołą blachę trzeba będzie zaepoksydować. Tą dziurę niestety też tutaj przeczyszczę i zaepoksyduję, nie będę jej tutaj łatał. No, dlaczego już mówiłem wcześniej. No, dobra, ja zaraz biorę się ten, rozrobię troszeczkę epoksydu, zamalujemy to, poczekamy sobie 10 minut i tutaj sobie porobimy otworki zaraz na nasze spawy otworowe. I już tą stronę zespawamy, będziemy mieli ją gotową. No, powoli zaczynam już wspawywanie naszego kawałeczka. Widzicie, tutaj jest tak mniej więcej wyprofilowany, tak jak idzie ten tikowski próg. Tutaj sobie na dole pospawam otworowo i teraz delikatnie tutaj będę sobie zagęszczał te spawiki. Ta blaszka jest cienka, tutaj będę musiał troszeczkę robić to tak w miarę wolno, żeby nic nie poprzegrzewać, bo to jest wiadomo, tam w środku są te gąbki. I <clears throat> naprawdę nie chcę tutaj <laughs> spalić Tico. No, ja to sobie powoli będę teraz zaspawywał, a na końcu sobie zwiększymy troszeczkę prąd i otwory sobie te spawy otworowe zespawamy. No, dobra, to już ci, co oglądają te filmiki, wiedzą więc o co chodzi. Tutaj jest tak mniej więcej równiutko. Tutaj troszeczkę tylko delikatnie w jednym miejscu jest taka nakładeczka 2 mm, ale powiem szczerze, nie chcę się z tym za bardzo bawić, bo tutaj ta blacha jest no dość, jak już wspominałem, cienka i też nie chcę się za bardzo denerwować, jak mi będzie przepalało tutaj blachę. No, powoli sobie teraz zaspawuję tą naszą blaszkę. Po kawałeczku, maksymalnie 2 cm. Miki, Naprawdę teraz troszeczkę przeszkadzasz, tak. No, troszeczkę przeszkadzasz mi tutaj. No ale nic, siedź sobie. No to jest w sumie owczarek blacharski, tak? Dobrze zrobione? Może być? Czy trochę lipa? Trochę lipa, nie? Ale nic nie zrobimy. Pamiętaj, pieniądz rządzi światem. No. Tak jak już mówiłem, sobie delikatnie to spawamy, żeby tam się nic na środku nie zapaliło. Potem sobie zaspawamy to otworowo i tą blaszkę będziemy mieli gotową. A potem przejdziemy tutaj do... Tutaj potem przejdziemy tam do tego elementu. Także Miki, proszę mi przygotować tą blaszkę ładnie. Ja tu będę czekał i leżał, a ty idź. Idź i mi wszystko przygotuj. Tak. No idź, przygotuj wszystko. No, dobra. Żart na bok. Trzeba się brać do roboty. No, nasza łatka już jest wstępnie oszlifowana. Tak to wygląda po takim wstępnym oszlifowaniu tarczą tą kamienną. Tutaj teraz ładnie widać, gdzie mamy jakieś dziureczki. O, tutaj mamy dziureczkę. Tutaj na rogu. No i sobie po prostu delikatnie sprawdzamy nasz spaw, czy są jakieś tutaj, o, na przykład tutaj taka jest. Nie wiem, czy na aparat to łapie ostrość, no ale widać tutaj takie o delikatne miejsca, które są pominięte. No bo wiadomo, jak się spawa tak punktowo, to czasem może się, szczególnie na łączeniu <clears throat> jednego kawałka z drugim, to może się zdarzyć, że tam się coś nie dospawa. No ale to nic, teraz to delikatnie sobie te dziureczki połatamy, a potem już tarczą listkową sobie to ładnie wszystko tak zeszlifujemy, tak żeby to było mniej więcej równo. Wiadomo, to jest delikatna nakładeczka, tam widać o pod paznokciem takie pół milimetra, ale to jest naprawdę, to naprawdę jest nic tutaj przy progach, to nie ma się nawet tutaj za bardzo, nie ma się tu za bardzo nad czym spuszczać. No dobra, ja to teraz połatam te dziureczki i potem tarczą listkową to wszystko przeszlifujemy już tak na taki. No, nasza blaszka już jest spawana, też jest wyszlifowana tarczą listkową. I teraz przechodzimy, czekajcie, tam trochę lepsze światło. Przechodzimy tutaj dalej. Tutaj mamy ten fragment zdrowy, więc tutaj o, widać takie delikatne są wżerki, więc podejrzewam, że pójdziemy sobie o mniej więcej tak. Tu tak jest spód. Widzicie? To jest nasz, o, żebyście mieli lepszą perspektywę.
Tutaj jest nasze te zgrzanie, więc myślę, że też weźmiemy parę centymetrów wyżej, bo jakbyśmy zaraz za tymi dziurami zaczęli ciąć, to ta rdza, podejrzewam, ona idzie o co najmniej tyle, więc trzeba będzie parę centymetrów wyżej wyciąć też taki kawałek blaszki. No, wytniemy coś takiego i wspawamy. Ja sobie teraz już mniej więcej dotnę kawałek blaszki i podegnę już te ranciki i zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie tego nie wycinam. Do tego dołożymy naszą blachę i będziemy ją powoli doginać. Witajcie w drugiej części naszej super ekonomicznej naprawy Tico. Stronę pasażera już mamy załatwioną. A teraz pozostała nam strona kierowcy. Tutaj to jest ten tylny fragment progu. Widzicie tutaj wielką dziurę. Ja już przygotowałem sobie kawałek blaszki z naszego Fiata Ducato. Tu już zaznaczyłem sobie tak mniej więcej miejsca, gdzie będzie zaginany ten dolny rancik, bo od tego sobie zacznę. Troszeczkę tutaj zrobię kąt, no a potem przejdziemy dalej, bo tutaj jest ten jedno zagięcie i tu tak mniej więcej 5 cm od dołu jest płasko, a potem przechodzi już w ten łuk. To tak mniej więcej trzeba będzie dogiąć, żeby zachować kształt. Tutaj trzeba było kawałek, widzicie, wyszlifować, bo pojawiają nam się, o widzicie, blacha z zewnątrz się wygląda zdrowo, ale tak naprawdę jest przegnita, można powiedzieć, do cna. No dobra, ja teraz podejdziemy do naszej amatorskiej giętareczki i zagniemy sobie naszą blachę. No dobra, ja to teraz delikatnie zagnę. Użyję do tego obu rąk, żeby było. No, ten moment tutaj mamy już dogięty. To teraz przykładamy sobie równiutko to, żebyśmy tutaj mieli linię. No i tu już widzimy, gdzie mniej więcej zaczyna się ten łuk. Tutaj, o tak.
Mniej więcej tyle. No i z drugiej strony będzie to samo. Ja to jeszcze sobie zmierzę metróweczką, żeby było równo. I zagniemy sobie potem dalej już ten łuczek do góry. Widzicie, dlatego ja czasem lubię sobie nie wycinać tego wszystkiego, bo jak to wytniemy, to potem będziemy mieli problem z dopasowaniem tego. A tak od razu na gotowo sobie... Ciekawe, czy to widać, o. No, teraz widać. A potem jak już przygotujemy na gotowo naszą łatę, to sobie odrysujemy, wytniemy i będzie ładnie nam wszystko pasować. Dobra, ja to teraz idę podegnę. Widzimy się po przerwie. No, nasza blaszka jest już dopasowana. Tak mniej więcej tutaj się troszeczkę doklepie, to nie ma tam dużego znaczenia. Łuczki są tak mniej więcej wyprofilowane. To teraz co? Pozostaje nam tylko ładnie to odrysować i wyciąć starą blachę. No, stara blaszka została wycięta. Niestety tutaj doszła nam jak zwykle dodatkowa robota. Tutaj jest ten wewnętrzny próg. Widzicie, tutaj brakuje nam takiego fragmentu, bo tamten był zgnity, musiałem to wyciąć. Czyli trzeba będzie kawałek blaszki podorabiać, tak żeby potem móc, no, ten próg jak go zamkniemy, żeby tutaj była ścianka i do tego będziemy spawać nasz ten dolny felt. No niestety, dodatkowa robota, ale co zrobić? Trzeba będzie jakiś kawał, zaraz tutaj coś na szybko podorabiam. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, blaszka została tutaj wspawana. Tutaj, o, widzicie, nie łączyłem tego ciągłym spawem, tylko jest tak poheftowane. Bo naprawdę tutaj nie mam za bardzo dużo czasu się z tym bawić. No ale damy, <clears throat> poczekamy aż epoksyd wyschnie. Tutaj dam troszeczkę masy tej na pędzel. Tutaj rozprowadzę, żeby to uszczelnić te spawy. Potem z drugiej strony też to zrobię już, niech dziadek ma. No dobra, to teraz niech sobie przeschnie i będziemy powoli już przymierzać tą naszą blaszkę. Jeszcze tutaj wezmę felcareczkę i tutaj zrobimy rant. I już będziemy na gotowo. Epoksyd niech sobie schnie, a my tutaj dalej działamy. Nasza blaszka już jest gotowa. Daliśmy troszeczkę tej masy na pędzel, tutaj gdzie były nasze spawy. To teraz nam dodatkowo wszystko pouszczelnia. Niech to sobie przeschnie. A ja powoli już tutaj będę przygotowywał się do wspawywania naszego. Troszeczkę oddalimy.
No, ja będę teraz przygotowywał się do spawania naszego kawałka progu. Tu już przygotowałem sobie otwory, przygotowałem sobie... Tutaj jest wyszlifowana blacha, żeby dobrze się spawało. No i to już było praktycznie wszystko. Teraz to delikatnie przyheftujemy, wyrównamy i będziemy rozpoczynać proces spawalniczo-blacharski. No, koniec. Mamy wspawaną naszą blaszeczkę. Tutaj jeszcze widzicie, musiałem zaspawać, były takie malutkie dziurki, to już tutaj też pospawałem. Tu. O, i tu takie gówna jakieś powychodziły, no ale nic, to jest zaspawane. Tutaj też już ma tak w miarę ciągle, no <laughs> tak ciągłym spawem pospawane. Tutaj na górze jest zakładka, to tam jakaś dziś się trafi dziurka i dwie, to już tam palto licho. Ma zrobione z dwóch stron. Od środka jest dana masa, to teraz delikatnie go sobie zdejmę z tego lewareczka i wyjadę już tym małym gównem z mojej szopki. Bo zaraz już jest 12 godzina, zaraz trzeba się zbierać do pracy. Dobra, to by było... Aha, pokażę wam jeszcze. Tylko muszę teraz przejść. Gdzie? Boże. Pełna jakiś gówien leży na podłodze. Dobra, położę się na tej zimnej podłodze, dla was się poświęcę. O, tutaj jest robiony. To strona pasażera jeszcze wam pokażę. O, tutaj też od spodu. Teraz tam już tak za bardzo tego nie widać, bo już jest na ziemi samochód. O, tu też o, tutaj 40 cm blaszkę trzeba było wymienić. No i tutaj dwie takie pierdołki są wymienione. No to widzicie, miała być tylko mała kawałek blaszki, panie załataj pan. No i wyszło, że prawie pół progu trzeba było wymienić. Ale nic, pieniądze nie są najważniejsze. Przynajmniej pokazałem wam filmik z takiej <laughs> szybkiej, no szybkiej, to prawie 3 popołudnia mi to zajęło. No ale to tak jest. Szybkiej, ekonomicznej naprawy samochodu. No ale nic, dziadek będzie zadowolony. Przeglądy będzie mógł teraz przejść. Tam już nie ma dziur w środku, to nic mu nie powinno gnić. Jeszcze jak znajdę chwilkę, bo dzisiaj pewnie go nie zdążę oddać, to tam może rozbiorę tam kawałek tej tapicerki, tam widziałem są otwory, to bym napuścił trochę szuwaksu. No jeszcze na zakończenie tutaj dziadek praktycznie nie miał w ogóle powietrza w kołach. Będę musiał podpompować. Ile on tu ma? <laughs> Praktycznie zero barów.